Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, zaczynamy weekend. Ja dopiero co wyszłam ze szpitala. Tak, niestety byłam, ale nic poważnego, po prostu muszę zrobić tam badania, żeby się zdiagnozować i żeby sprawdzić, czy wszystko jest ok. Także wyszłam ze szpitala, więc dzisiaj mam taki trochę... Pomalowałam tylko rzęsy, tak w zasadzie. I tyle. Zrobiłam pielęgnację. No ale uznałam, że nie chcę marnować tego dnia, bo jest dzisiaj piątek, jest już jakaś 12. Także pojedziemy sobie do Ikei. Chcę kupić lampkę Fado. Dojechałam już do Ikei. Mam w planie kupić szafkę na buty. Taką dosyć małą i dosyć wąską, bo nasz korytarz tutaj jest bardzo, bardzo wąski. Także no widziałam na stronie, że jest. Zobaczymy, jak ona wygląda i czy ją wezmę. Dobra, słuchajcie, wyszłam właśnie z Ikei. Oczywiście kupiłam więcej niż miałam, ponieważ mam całą torbę zakupów plus szafkę w bagażniku. Była jeszcze jedna, która mi się podobała i tamta mi się podobała, ta mi się nie podoba. Ale no, jak się nie ma, to się lubi, to się lubi, to się ma, słuchajcie. No niestety tamta była za duża. A może nie tyle co za duża, bo zmieścić to by się zmieściła, tylko że właśnie teraz nam chodzi o to, aby po prostu zrobić sobie więcej miejsca w tym korytarzu, a nie mieć tyle, ile mamy teraz. Tutaj, gdzie jestem, bo jestem, wiecie, w tym, na targówku ogólnie, tutaj jest tak mega dużo sklepów. No i co? No i wejdę sobie jeszcze od razu do Lidla, zrobię zakupy do domu i wejdę jeszcze do Rossmanna. W sumie tak trochę popatrzeć. Muszę tam kupić sobie jakieś, wiecie, płyny czy coś takiego, jakieś takie podstawowe rzeczy. Poluję jeszcze na cień do powiek, ale tylko i wyłącznie jeden cień. Chcę biały cień brokatowy albo taki mega jasny. I nigdzie nie mogę znaleźć, a nie chcę wydać na niego jakoś mega dużo pieniędzy, czy kupować specjalnie nowej paletki, bo paletkę do oczu mam super, ale no <laughs> skończył mi się ten jeden cień, bo go zazwyczaj używam, także idę zobaczyć, co jeszcze jest. Jest tak cholernie gorąco, że całe szczęście, że nie mam makijażu, bo bym po prostu płynęła dosłownie. Już widzę, że mi się tusz <laughs> powoli, powoli rozmazuje, ale no wiecie, jak dotykam swoją nakremowaną twarz, to jest tak śliska. Przesada. Nie wiem, jak wasze psy, ale Drake ma coś takiego, że on po prostu kocha siedzieć na oparciu kanapy i on bez przerwy tutaj siada.
Ja muszę sobie poprawić jeszcze troszkę makijaż. No i będę się zbierała do Arkadii. Tylko najpierw jeszcze pójdziemy na taki spacerek popołudniowy w sumie, ale taki trochę krótszy, żeby po prostu Drake się mógł trochę wybiegać, zanim wyjdę drugi raz z domu, bo byłam przed chwilą na spotkaniu razem z Maćkiem. Takim właśnie <laughs> harcerskim, organizacyjnym, podsumowującym w ogóle cały rok. No jest godzina 12, więc zanim wyjdę do Arkadii, to po prostu wyjdę jeszcze raz z Drake'iem na spacer, żeby mógł sobie troszkę pobiegać, a my pojedziemy wtedy na zakupy. Tak się, słuchajcie, prezentuje ta lampka. Tutaj <laughs> już mi kwiaty trochę zaschły się. No ale wygląda w ten sposób. Maciek mi w ogóle nad ranem wymienił żarówkę. O, sorry, teraz będzie trochę światło migać, no ale jest taki jasny kolor. Wczoraj sobie zamontowałam taką z cieplejszym, bo tylko ją znalazłam tutaj w mieszkaniu, ale okazało się, że w piwnicy mamy z jasnym światłem, więc Maciek mi od razu podmienił. Będę musiała jakoś ogarnąć to wszystko, co tutaj stoi. No bo tak, ten kamień, ta podstawka będzie finalnie szła na korytarz, na moją szafkę i tutaj chciałabym sobie kupić takie ładne drewniane jakieś organizery, tak żeby to wszystko poukładać i żeby to nie było rozstawione jednak na całym biurku, wszystkie te rzeczy do pielęgnacji, a tylko żeby to ładnie jakoś tak, wiecie, poukładać. Słuchajcie, prezentuje się ta szafka, ona będzie powieszona na ścianie, więc ona <laughs> teraz tak po prostu tutaj stoi. No bo Maciek wyjechał, nie mamy wiertarki czy tam wkrętarki, no i nie mam jak jej zamocować, a miałam plan. I doszliśmy do wniosku, że kupimy jeszcze jedną taką samą. O, to są w ogóle takie, słuchajcie, boksy, które, o, można je w zasadzie sobie tutaj, zabawka pieska, tak to jest. Można sobie dostosowywać. Także tak to będzie wyglądało, że tutaj mamy lamele obok. Ze mną będą dwie szafki, a przy lustrze jeszcze postawimy takiego małego pufa, gdzie będzie można coś schować. Przebrałam się tak, żeby było mi po prostu trochę wygodniej mierzyć ubrania, bo szczególnie chcę kupić sobie właśnie jakąś spódniczkę. Dobra, więc tak jak mówiłam, jadę do Arkadii. Mam kilka celi tak naprawdę, ponieważ muszę znaleźć po pierwsze stylizację festiwalową i myślę o jednej spódniczce, ponieważ chciałabym, żeby to były też takie ciuchy, w których, wiecie, będę chodzić po prostu na co dzień, bo te stylizacje będą tylko i wyłącznie do nagrywek jednego teledysku mojej przyjaciółki, więc oczywiście Wam podlinkuję, jak już wyjdzie. A druga stylizacja musi być taka luźna, taka, wiecie, w podróż, więc coś takiego też chciałabym znaleźć, jakiś taki dzieninowy komplet, czy coś w tym stylu może.
I to, co jeszcze muszę na pewno zrobić, to odebrać właśnie buty do tego teledysku, odebrać swoje <laughs> zamówienie z HEBE, bo też zamówiłam sobie ostatnio, ucięło mi. Zamówiłam sobie 4 musy do ciała, do kąpieli, także muszę to odebrać. No i co? Zobaczę, co tam jest ciekawego w sklepach. Mam też bon do Arkadii. I nigdy, wiecie co, z takiego bonu nie korzystałam, dostałam go z firmy, więc chciałabym go może teraz po prostu wykorzystać, kiedy mam w sumie taką okazję, gdzie muszę coś kupić konkretnie w Arkadii. Znaczy nie muszę konkretnie w Arkadii, ale tam teraz jadę, więc może go tam wykorzystam. Nigdy nie korzystałam z takiego bonu do galerii, więc nie wiem, jak to działa, więc po prostu <laughs> będę musiała się zapytać pani przy kasie, jak za to zapłacić takim bonem, czy w ogóle można w danym sklepie. Jak nie, to trudno, zapłacę ze swoich pieniędzy. Nie będę czegoś szukała, wiecie, stricte, stricte pod ten bon. No, ale jak się uda, to spoko, fajnie, bo może po prostu uda mi się coś zaoszczędzić i kupię coś więcej, maybe. Chcę jeszcze zobaczyć, wejdę może do Empiku i zobaczę jakieś fajne książki, takie po prostu do poczytania, jakieś romanse, coś w ten deseń, bo ostatnio brakowało mi takiej książki, takiej luźnej, mam same takie, wiecie, psychologiczne, takie do zastanowienia, a czasem potrzebuję sobie przeczytać coś takiego mega luźnego. Także zobaczymy, może też coś akurat będzie. Dobra, nie przedłużam dalej, jedziemy, bo już jest 15. Ta galeria mnie przetyrała po prostu. Jest, słuchajcie, zaraz 20. Ja właśnie wyszłam z galerii. Nie kupiłam dużo rzeczy. Już na samym końcu byłam tak zażenowana, nawet nie zażenowana, tak po prostu już znudzona, zmęczona i taka, wiecie, brakowało mi już nadziei na cokolwiek, bo no naprawdę jest lipa i mnóstwo ludzi, no ale tego się spodziewałam, jadąc w sobotę po południu do Arkadii. Dobra, słuchajcie, myślę, że to jest najwyższa pora na zrobienie haulu i pokazanie Wam tego, co sobie kupiłam, bądź co dostałam. Mianowicie zacznę od butów, które odbierałam, czyli tak jak mówiłam, są to buty z Wojasa i pokazuję Wam, jak one wyglądają. Wszystkie będziemy miały te same buty, tylko że w innych kolorach. Słuchajcie, są to takie białe sneakersy.
Skórzane. Ja sobie wybrałam akurat kolor niebieski tutaj z tyłu. Także tak, wydaje mi się, że będą neutralne dosyć. No i zobaczymy. Pewnie będę w nich chodzić po nagraniach dalej. No ale powiem Wam, że są naprawdę mega ładne i podobają mi się na żywo o wiele bardziej niż na stronie. Także tak. I dodają mi wysokości. <laughs> Więc to jest akurat bardzo dobre. Przejdźmy do tego, co kupiłam w H&M-ie. W H&M-ie były dosyć spore promki, aczkolwiek rzeczy, które kupiłam, chyba nie były na promocji. Ale muszę się upewnić. Ogólnie brałam basiki, bo to akurat mi się podobało i to akurat było mi potrzebne. To, co jest ciekawe, nie mam w swojej szafie białego topu. Zwykłego, najzwyklejszego białego topu. Mam jeden, coś na zasadzie tego, jak mam teraz, tylko że on się, ramionczka ma takie, wiecie, zwijane jakby i mega mi bez przerwy zjeżdżają i mnie to strasznie denerwuje, więc nie lubię w nim chodzić. Także sobie kupiłam taki zwykły biały top, to są w zasadzie body. Dalej mam taki topik, słuchajcie, on nie wygląda w kamerze w ogóle. Jest taki drapowany po bokach. I ostatnią rzeczą, którą, a nie, w sumie nie ostatnią, ale taką ciuchową, którą kupiłam, są to zwykłe czarne shorty. Słuchajcie, nawet nie wiem, jak je pokazać. Zwyczajne. O, jak widzicie, to one prześwitują. Z tego względu, że one są z takiego, widzicie, siateczkowego materiału. Po prostu. Więc uznałam, że to będzie taka fajna alternatywa właśnie do chodzenia po domu, czy po prostu na lato, na strój kąpielowy. Cokolwiek, bo ostatnie moje shorty, a dokładniej bikery z Jim Glamour zeżarł mi Drake. Po prostu je zjadł. Więc nie miałam czym chodzić, tak wiecie, na luzie po domu. A one kosztowały, słuchajcie, 39,99. Także no, uznałam, że sobie je wezmę, żeby po prostu mieć w czym chodzić. Skusiłam się też, słuchajcie, na naszyjnik w trochę nie moim stylu, ale uznałam, że może fajnie fitować do jakichś białych, dużych t-shirtów. A takie też kupiłam, tylko nie teraz, raczej zamówiłam. No i kosztował 6 zł, 5,99. Słuchajcie, wyglądał on tak.
Okej. Ma takiego motyla tutaj. I taki łańcuszek. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądać i w ogóle to, jakiej on jest długości. Wzięłam go tylko ze względu na to, że był na promocji. No i właśnie sobie pomyślałam, że do tych takich t-shirtów trochę bardziej streetwearowych, bo takie one są, będzie spoko pasował. Szczerze myślałam, że będzie dłuższy, a jest dosyć krótki. Albo nie, w sumie to może być standardowej długości. Słuchajcie, no on będzie takiej długości, mniej więcej. Liczyłam, że będzie trochę dłuższy, no ale dobra. I przejdźmy sobie teraz do rzeczy z HEBE. Tutaj mam swoje zamówienie. W HEBE kupiłam też sobie podkład, bo mój mi się skończył. Nie mam pojęcia, czy trafiłam z numerkiem, z kolorem, z tego względu, że no, na wakacjach się trochę opaliłam. Ja na co dzień używam Estée Lauder podkładu albo krem BB Skin 79. Ja tak mówię. <laughs> No ale on też mi się skończył, więc uznałam, że sobie kupię po prostu coś na czas, kiedy jestem opalona, bo to nie będzie trwało wiecznie. Ten podkład w odcieniu 140. Nie wiem, ja nie potrafię sobie dobierać koloru. Niby mi pasował, ale niby też nie. Zobaczymy. Zazwyczaj po prostu jak sobie testuję, wiecie, nawet i kurde na kawałku twarzy i mi pasuje w sklepie, to później jak przychodzę do domu, to okazuje się, że on jednak nie pasuje i zawsze muszę, kurde, mieszać ze wszystkim innym. Ale dobra, słuchajcie, jestem ciekawa bardzo tych musów do ciała, które zamówiłam. Ja je już miałam okazję wąchać w pracy. Nie pytajcie dlaczego. No ale słuchajcie, mam formularz, gazetka, dziękuję bardzo. Pierwszy mus do ciała o zapachu marakui i limonki. Tutaj nie będzie za dużo czuć. Nie wiem, co ja wącham, chociaż coś tam było. I to są w ogóle musy właśnie z marki HEBE po prostu, bo jak nie wiecie, to HEBE zaczęło produkować swoje też produkty, nie tylko właśnie do mycia, ale też do makijażu. Nie wiem, słuchajcie, czy one się różnią jakoś tak zapachem, czy nie. Dobra, dalej mamy pomarańcze i miętę.
Czekajcie, może będę to jakoś inaczej odstawiać. Trzeci zapach to jest aloes i biała glinka. Tego jestem w sumie ciekawa. Ale zobaczymy. Teraz przez te 3 dni sobie je wezmę. 4, bo mam jeszcze jeden. Słuchajcie, to jest w ogóle jakiś... To jest, słuchajcie, olejek do ciała w piance. To jest ciekawe. Czekajcie. Po prostu wmasować w skórę. Dobra, wiecie co? Przetestujemy sobie to teraz. Bo jestem po prostu tego ciekawa. Wstrząsnę, no i co? To się jakoś odblokowuje. Dobra. Trochę wystrzeliło. Ale słuchajcie. Sprawdź. Ej, to jest fajne! Ej, mega ciekawe to jest, słuchajcie. Widzieliście, jak to się wchłonęło automatycznie? Dosłownie. Dosłownie w chwilę. I ładnie pachnie. Olejek makadamia. Bardzo ciekawy produkt. Nie ukrywam. No dobra, będę sobie testować. Zobaczę, jak to się będzie sprawdzało. I dam Wam znać, czy w sumie spoko, czy nie spoko. A teraz co? No a teraz co? Teraz chyba będę zmywała makijaż i powoli będę się ogarniała. Jeszcze nie będę szła się myć, bo czeka mnie jeszcze jeden spacer z psem. Już tak stricte na noc. Jest godzina w sumie... Jezu, nie mogę odblokować, nie wiem, która jest godzina. Nieważne. W każdym razie za około godzinkę jeszcze raz wyjdziemy na szybkie siku z Drake'iem, żeby po prostu załatwił się już na noc i żeby mógł pójść spać. No i ja wtedy pójdę się też wykąpać i zrobię sobie skincare. A teraz po prostu zmyję makijaż, żeby to było trochę szybciej. No i może jakaś kolacja, może sobie coś obejrzę. Zobaczymy. Słuchajcie, ja się ogarnęłam i będę jechała po prostu do galerii kolejny dzień. Nie chce mi się okropnie, bo to będzie trzeci dzień z rzędu, kiedy będę po prostu latała po sklepach. No i ja już Już po prostu myślałam, że do tego dzisiaj zmusić. Tym bardziej, że planuję jechać do Galerii Młociny, więc no czeka mnie trochę, trochę drogi. Nie jest to najbliżej, ale jest tam Primark, czy tam Primark, którego chciałabym odwiedzić ze względu właśnie na jakieś dodatki. Opowiem Wam, że przymierzyłam sobie ten naszyjnik i jest całkiem cute. I chciałabym więcej jakichś takich dziwnych, dziwnych naszyjników. Także możliwe, że jeszcze wejdę do Stradivariusa, ponieważ tam też były fajne naszyjniki wczoraj na promocji, ale ich finalnie nie wzięłam, bo nie chciało mi się stać w tych wielkich kolejkach. Też wiecie, Drake zostaje sam w domu, także nie chcę tutaj, żeby siedziało jakoś mega długo. Która jest godzina? 13:40. Więc mam nadzieję, że wrócę do 17 z powrotem, żeby mógł sobie wyjść jeszcze normalnie na spacerek. Tak. No teraz odpoczywa, śpi, więc myślę, że będzie spał przez cały ten czas. No, także nie przedłużając, <laughs> zbieram się, nie chce mi się niesamowicie. No ale jak dzisiaj już nie pojadę do tej galerii, no to w tygodniu na pewno tego nie zrobię. A no po prostu będę pracowała cały tydzień. Po pracy nie widzi mi się jeżdżenie jeszcze do galerii, bo wtedy wracam mega późno. Bardziej mi się nie chce, że muszę jechać tam sama. Gdyby był ze mną Maciek, <laughs> chciałoby mi się pewnie bardziej. No bo wiecie, muszę sama jechać autem, nie mam z kim porozmawiać w trakcie. Tylko muszę się skupić na drodze. No. Także tak, dobra. Zbieram się i jedziemy.